Staram się nie robić żadnych tych typowych przywitań, bo nie chcę brzmieć jak każdy youtuber, ale to nie jest recenzja, więc nie ominę sprawnie słowa siema. Dobra, <laughs> mamy to już za sobą, więc słuchajcie, moje słodziaki, dzisiaj głosujemy na grę roku i inne wyróżnienia w ramach Game Awards. Kilka kategorii ominę, bo totalnie mnie to nie dotyczy. Pogadamy sobie i napiszcie w komentarzach, na co wy zagłosowaliście. I uprzedzam, nie będzie tu żadnego pojebanego montażu, to poważna sprawa. Ja w tym momencie jako profesjonalny dziennikarz growy siedzę w garniturze. Nie róbmy tutaj pośmiewiska. Pierwsza kategoria, gra roku. A chuja tam, pokażę wam na końcu. Dobra, pierwsza kategoria to najbardziej oczekiwana gra. Chrome mi to przetłumaczył jako docenienie zapowiedzianej gry, która w sposób udowodniony wykazała potencjał w zakresie rozwoju branży gier. Ale oczywiście jest lepsza przeglądarka, najbardziej game... No właśnie, tak mogłaby wyglądać ta reklama. Początek filmu i już mi odpierdala. Dobra, mamy nominację. James Bond, GTA 6, Marvel's Wolverine, Resident Evil 9 i Wiedźmin 4. Teraz nie wiem, czy ktoś realnie czeka na tego Jamesa Bonda. Na razie nie jaram się tym w ogóle. Hitman od IO Interactive był spoko, ale jak na pozostałe gry z tej kategorii strasznie czekam, to jednak żadna gra nie zrobiła wokół siebie takiego hype'u jak GTA 6. I tutaj leci mój głos. Najlepsza adaptacja gry, tutaj szybciutko. Minecrafta nie oglądałem chyba jako jedyny człowiek na planecie. The Last of Us sezon drugi, no nie był tak dobry jak pierwszy, miał swoje problemy, tempo siadło, parę decyzji, a że bardzo cenię tę markę, to paradoksalnie właśnie dlatego na nią nie zagłosuję. Więc głos idzie na Devil May Cry, całkiem niezłe anime, takie do obejrzenia właśnie na szybko. Odmurzające, ale w dobrym sensie, dużo akcji, dużo siekania, idealne, żeby mózg odpoczął. Lecimy dalej, ale przy okazji omijamy wszystkie kategorie związane z e-sportem i twórcami. Najlepsza multiplayerowa gierka, no mój głos leci tutaj na Arc Raiders. Najlepsza gra rodzinna, proszę państwa, normalnie dałbym skipa, bo tutaj są gry na konsolę, której nie posiadam, czyli Nintendo Switch, więc nie mogę o nich niczego powiedzieć, ale tak się złożyło, że zagrałem parę razy w Lego Party i tu leci mój głos. Najlepsza gra RPG. No i w końcu coś ciekawszego. Nominowane gry to Avowed, Evolved, Clair Obscur Expedition 33, Kingdom Come Deliverance 2, Monster Hunter Wilds i The Outer Worlds 2. Na starcie możemy skreślić gry od Obsidianu, nazwałbym je pewnym rodzajem sraki, ale być może nie było tyle RPG w tym roku, żeby wypełnić nimi całą kategorię. Monster Hunter. Nie jestem graczem, więc odpada. Zostaje Clair Obscur i Kingdom Come Deliverance 2 i taką właśnie najbardziej RPGową grą w tej kategorii jest Kingdom Come. Clair Obscur to świetna produkcja, ale to opowieść o Henryku jest wypełniona licznymi cyferkami, ekwipunkami, dialogami, które mają wpływ na questa. Tutaj trzeba jeść, tutaj można kraść. Jest tryb dnia i nocy wpływający na funkcjonowanie NPC. To otwarty świat z masą możliwości, dlatego uważam, że Sandfall Interactive musi tu ustąpić czeskiej produkcji.
Najlepsza gra przygodowa: Death Stranding 2, Sex on the Beach, Silksong, Ghost of Yotei, Split Fiction i Indiana Jones. Jest to kategoria, w której wybór nie jest tak oczywisty, tutaj każdy pójdzie za głosem serca, a moje serce, uwzględniając słowo przygoda, trafia do Indiany Jonesa. Najlepsza gra akcji, no i w tych grach dopiero się dzieje. Wybuchy, strzelaniny, pościgi. Zastanawiam się tutaj nad Battlefieldem 6 i Doom The Dark Ages i jednak wybieram Dooma, ale tylko dlatego, że jebać EA. Najlepszy debiut gier indie, ale te Hindusy robią te gry, co nie? Żartuję. Clair Obscur. Najlepsza niezależna gra. Nie we wszystko grałem, dlatego weźmiemy sobie tutaj Silksonga, bo też zasługują na jakąś nagrodę ludzie z Team Cherry, a zaraz i tak dojdzie do totalnej dominacji. Najlepsze wsparcie społeczności. Nagradzanie gry za wyjątkowe wsparcie społeczności, przejrzystość i responsywność, w tym aktywność w mediach społecznościowych oraz aktualizacje i poprawki gry. Ja szczerze mówiąc nie śledzę takich rzeczy, ale skoro te gry w ogóle są w takiej kategorii, to pewnie wszyscy twórcy słuchają swojego community, a gracze dzięki temu są zaangażowani. Mój głos to Fortnite. Tylko pytanie dlaczego? Bo ta gra jest rozwijana tyle lat, aż w głowie się nie mieści. Ciągle są nowe sezony, bronie, itemy, zmieniająca się mapa i tak dalej. Nieraz wprowadzili coś kompletnie do dupy, albo coś było za mocne, a Epic Games zawsze brało feedback od graczy i reagowało. Powiedzmy, że widzę tutaj korelację między odbiorcami a twórcami. Najlepsze bieżące wsparcie, nagroda przyznawana grze za wybitne opracowanie bieżącej zawartości, która z czasem zmienia wrażenia gracza. Nagrodę przyznaję za wieloletnie wsparcie gry, ciągłe update'y, poprawki i nową zawartość. I tutaj trzeba przypomnieć jedną rzecz, gra wyszła w 2016 roku i totalnie nie spełniła obietnic twórców, ale mimo to Hello Games się podniosło i zrobiło grę, którą dziś pokochali gracze. To jest klasyczny przykład. Totalny fail, ale z czasem odkupienie, które zasługuje na oklaski. Czas ominąć kategorię wyścigi, strategię, najlepsza bijatyka, najlepsza gra VR, najlepsza gra mobilna i najlepsza gra lewacka postępowa. Innowacje w zakresie dostępności. Chodzi tutaj o gry, które mają rozbudowane ustawienia, na przykład dla osób niepełnosprawnych. Jak grałem w Dooma i szperałem w opcjach, to zauważyłem parę takich funkcji, więc nasz głos idzie na niego. Oczywiście pamiętam też, że w Assassin's Creed Shadows takich rzeczy było sporo, ale głos możemy oddać tylko na jedną grę. Czas na rzeź. Najlepsze aktorstwo głosowe. Trzech nominowanych aktorów z Clair Obscur. Ciekawe dlaczego. Głosujemy na panią Jennifer, która podkładała głos pod świetną Majel. Najlepsza muzyka i ścieżka dźwiękowa. Powiem tylko tyle, żebyście odpalili kilkugodzinną playlistę z utworami z Clair Obscur i nikt nie będzie w stanie wejść ze mną w dyskusję. Głos oczywisty na ekspedycję. Najlepsza dyrekcja artystyczna. Co by tu dać? Clair Obscur. Najlepsza narracja. Już trochę mi się zrobiło głupio, że tak ciągle Clair Obscur. Najlepsza reżyseria gry. Dobra, uspokójmy się, okej? Tutaj mamy Sex on the Beach, Hideo Kojima i za to trzeba docenić.
I gra roku, oczywiście Donkey Kong Bananza, nie widzę innej opcji. O kurwa, sorry, misclick. Zanim ktoś się oburzy, radzę zagrać i zamknąć mordę. Kochany widzu, ale jeszcze pominąłem jedną kategorię, najlepszy projekt audio. Silent Hill F odpada, bo tu między innymi przez dźwięk nie czuć siły uderzenia. W Yotei jest to bardzo dobrze zrobione, mimo wszystko jakiś pocisk przeleciał mi obok ucha, a tam dalej coś wybuchło, dlatego dajemy głos na Battlefield 6. Zostaw komentarz, suba i łapkę w górę.